Powiedzcie mi, jak mogę się do was zwracać?
Cześć, mam na imię Filo, ono jego.
Ja jestem Eris, on, ona.
On, ona, ono, jego. Słuchajcie, nie jest to proste. Rzadko zaczynam rozmowę od pytania, jak mam się <laughs> zwracać do rozmówcy. Czy często spotykacie się z czymś takim, że ktoś po prostu ignoruje waszą seksualność?
Tak, myślę, że to się w ogóle zaczyna w tym, że właśnie nie ma tych pytań o zaimki i one są dziwnie odbierane i właśnie ludzie no po prostu zapominają, że, że nie jesteśmy binarni, binarnym społeczeństwem. Więc to już na takim samym poziomie niepamiętania o nas na co dzień jest to trudne.
No dokładnie to samo. Po prostu też niektórzy się wstydzą, mają takie swoje obawy przed tym, czy właściwe jest pytać o zaimki i przez to czasem no, robi się taka nieprzyjemna atmosfera, gdzie te zaimki są bardzo mocno mylone. Chociaż no, coraz więcej osób stara się jednak nauczyć i dowiedzieć czegoś nowego i być otwartym na to, co się dzieje.
Ja bardzo przepraszam, jeżeli y, jakimś pytaniem was obrażę albo dotknę. Po prostu jest to dla mnie nowa sfera i chciałabym się jak najwięcej dowiedzieć, a także przekazać naszym y, obserwatorom. Dlatego wy- wykorzystam ten event, żeby po prostu to zrobić. Więc jeżeli poczujecie się niekomfortowo, to po prostu nie odpowiadajcie na pytanie, dajcie mi znać y, wyraźnie. Przepraszam, jeżeli przekraczę jakąś granicę przyzwoitości. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Lecz zgłębiając temat, bardzo bym poprosiła, żebyście dały mi swoją definicję niebinarności.
O, to ja kiedyś coś takiego usłyszałem, że jest kosmos i są mężczyźni i kobiety, to są jakieś jedne planety, a osoby niebinarne to te wszystkie gwiazdy pomiędzy. Ja akurat jestem taką, która jeszcze sobie lata, więc tak bym to powiedziało.
Twoja definicja jest tak piękna, że wstyd mi za moją. Moja jest bardzo prosta. Nie, nie czuję, bo to jest też takie, że każdy jednak czuje trochę inaczej, to jest duże spektrum. Ja po prostu czuję, że jestem człowiekiem, nie czuję konkretnie płci kobieta, mężczyzna, ani potrzeby, żeby jakoś dochodzić do tych, no, do tych nazw, które tak naprawdę nic nie znaczą dla mnie.
Okej, a jeżeli chodzi o e, waszą osobę towarzyszącą waszemu życiu, o partnera, czy jesteście sprecyzowani w tym kontekście?
Ja teraz nikogo nie mam, ale też nie jestem. Wydaje mi się, że po prostu wolę takie feministyczne osoby, fem osoby. Znaczy feministyczne to jest złe słowo. E, tak, no więc takie właśnie wyglądające kobiety, że tak można powiedzieć, bardziej w tą taką delikatną stronę. Teraz to są te słowa właśnie, właśnie gubisz się w słowach, bo nie ma słów, które to mogą określić jakoś łatwiej.
Tak. Jest jeszcze bardzo Można płynny powiedzieć, o, bardzo, bardzo płynny ten aspekt. Jeśli o mnie chodzi, to y, właściwie dopiero odkrywam też, y, można powiedzieć, tą swoją y, drugą stronę, y, nie typowo hetero, która była narzucona od urodzenia, więc no, nie mam nikogo i jestem otwarty na to, co się wydarzy i kogo spotkam. Zobaczymy. Najważniejsze, żeby być przyjaciółmi.
Mhm. Jeżeli chodzi o coming out, rozumiem, że już jesteście po coming outie, jeżeli chodzi o swoje środowisko, też rodzinę, czy środowisko pracy, czy znajomych. Domyślam się, że taka sytuacja musi być bardzo mm, stresująca i ważna w waszym życiu. Jak to wyglądało w waszym przypadku?
E, U mnie to było tak, tak powoli właśnie, że w miarę odkrywania tych rzeczy i rozmawiania o nich z przyjaciółmi, oni się tam gdzieś otwierali i gdzieś tam sobie to eksplorowaliśmy. No więc tak, ja nie wiem, nie, nie czuję, żebym zrobiło taki coming out, coming out w którymś momencie, tylko to było takie bardzo odkrywanie siebie bardziej, pokazywanie ludziom. Więc tak, nie, nie było takie właśnie...
Czyli nie było takiej rozmowy, że siedzicie wszyscy, słuchajcie, muszę coś powiedzieć.
Nie, nie, raczej, raczej nie było takich właśnie. Czy, czy to było takie przyjmowane, no właśnie, no, no okej. W sensie nie, nie było to nic wielkiego, nie było to nic strasznego, nie był to ciężki temat do rozmowy.
A rodzina?
A nie, nie, mo-, moja mama najbardziej się oczywiście bałam właśnie rodziny i tak dalej, ale po tym jak rozmawiałam z moją mamą, to zaczęła do mnie mówić moje filo i to jest po prostu od razu... No to jest pierwszy człowiek, który od razu zaczął używać mojego imienia bez nowego, bez żadnego problemu tak naprawdę.
Mhm, mhm. Czyli bardziej mama obawiała się o reakcję reszty rodziny, tak?
No. Tak, chyba tak, ale no właśnie jest spoko, ja mam bardzo otwartą rodzinę i się cieszę, no i to, to jest wielkie coś dla mnie.
Super, bo niestety zdarza się w wielu przypadkach, że osoby, które dokonują coming outu, muszą szukać drugiego domu.
Tak, to prawda. No i to jest straszne i sobie tego, no nie wyobrażam. Trochę przyjaciół straciłam w ten sposób. Straciłam, no ale właśnie no to, tak bywa, no niestety.
Tak, to u mnie w sumie też nie było jakiegoś wielkiego wydarzenia, bardziej kwestia tego odkrywania siebie, z tym, że u mnie to jest jeszcze właśnie w etapie, jakby to powiedzieć, początkowym.
Nie zespoilerujemy?
<laughs> Nie, nie, wszyscy, którzy mieli wiedzieć, już wiedzą, więc tak naprawdę w tym roku dopiero odkrywam swoją osobę jako, jako siebie, a nie kogoś, kto był narzucony mi przez różne sytuacje życiowe. No i właśnie była pełna akceptacja. Wiadomo, jak komuś to nie pasuje, no to też nie mam zamiaru się naprzykrzać i raczej nie było większych jakichś dram, można powiedzieć, życiowych.
Mówisz w tym roku, ale do tego, że nie jesteś spójna ze swoją płcią, doszłaś już wcześniej, tak?
Zawsze były takie myśli, ale przed poznaniem większego grona osób, które właśnie też mają podobne odczucia, też w taki sam sposób przeżywają to i które też potrafiły to nazwać, prawda?
Ciężko mi było właśnie wyjść spod tego klosza, w, w którym się zamykałam. Więc no, można powiedzieć, że tak, coming out był teoretycznie w tym roku, ale tak naprawdę przeszło to bardzo płynnie i właściwie niewiele zmieniło w mojej osobowości, bo wszyscy byli tak jakby przyzwyczajeni do tego, że jestem trochę inny niż reszta.
Mhm. W sensie nadal poszukujesz, czy już jesteś bardziej sprecyzowany?
Jestem sprecyzowaną osobą niebinarną, a jeśli chodzi o poszukiwanie, no to poszukuję cały czas tak naprawdę kwestii siebie, bo dużo rzeczy było mi narzucone przez społeczeństwo jako osobie, która jest kobietą i teraz odkrywam, co jest dla mnie komfortowe, a co niekoniecznie, chociażby długość włosów, które zawsze były bardzo długie, a teraz, tak jak widać, wystarczy szybki prysznic i bez suszenia mogę wyjść z domu.
Czy spotkaliście się z sytuacjami niekomfortowymi dla was, e, na przykład takimi, które zagrażają waszemu zdrowiu lub życiu?
No i nie wiem, czy w takich, pewnie coś tak, ale tak mi nie przychodzi. No ja na szczęście mam właśnie, całkiem też się chowam tak naprawdę w tym takim dobrym środowisku i no właśnie chowa się w queerowym środowisku, bo niestety właśnie jest trudno wychodzić, bo się ścierasz z tą... No trochę musisz wtedy ciągle walczyć, więc no właśnie, chyba nic się nie dzieje, bo jesteśmy schowani.
No, zgadza się, zawsze jednak. Chociaż no wiadomo, czasem się przyciągnie uwagę kogoś, komu nie pasuje nasz wygląd, ale jednak jest już coraz bardziej swobodnie z tym na ulicach, tak? Gdzie piętnaście lat temu to byłby rzeczywiście realny problem i ktoś mógłby bardzo źle zareagować, bo jestem osobą no, dużo po dwudziestce. Pamiętam czasy, gdzie w gimnazjum rzeczywiście było ciężko wyjść bardziej umalowanym, z kolorowymi włosami, ale teraz to już nikomu raczej nie przeszkadza, ludzie nie reagują w żaden negatywny sposób. Czasem wręcz są bardzo fajne komentarze, na przykład o właśnie włosy, o kolczyki czy tatuaże i wszyscy są otwarci, bardziej tacy ciekawi tego niż negatywni.
Domyślam się, że właśnie te początki e, w twoim życiu, kiedy zaczęłaś się jakoś precyzować, odstawać e, trochę od, od grupy, były trudne. Czy pamiętasz, jak to wyglądało wśród znajomych w szkole?
Znaczy tak naprawdę zawsze trochę odstawałem, tylko nie wiedziałem, o co z tym chodzi, tak? Właśnie to był ten, największym problemem było to, że nie potrafiłam sobie sprecyzować, o co chodzi w tym odstawaniu. A to, czy no po prostu każdy znajdzie tak czy siak swoje jakieś grono. Zawsze zna, znajdowały się osoby, które były bardzo fajne, bardzo przyjacielskie i y, w których gronie można było poczuć się bezpiecznie, więc to nigdy nie był jakiś taki wielki problem.
Mam pytanie petardę, jeśli nie chcecie, nie odpowiadajcie. Czy planujecie mieć dzieci?
Nie.
Nie.
Dlaczego?
E, Po prostu nie chcę, nigdy nie chciałam e, i nie uważam, że moje ciało e, nadaje się do rozpłodu, można tak powiedzieć, e, też odważnie, e, ponieważ e, właśnie nie czuję się kobietą i to, to nie jest coś, co, e, co- co jest dla mnie.
E, Ja powiem to samo, podłączę się do tego. Nie mam, nigdy nie było we mnie takiej potrzeby, czy, czy nigdy nie myślałam o sobie jako rodzicu, ale myślę o sobie jako e, osobie wujkowej dla dzieci moich przyjaciół, więc jakby tak, no ale nie, nie chciałabym mieć swoich, nie czuję takiej potrzeby, tak.
Okej.